Czterdziestoośmiogodzinny hackathon został zorganizowany w strefie kultury studenckiej na Politechnice Wrocławskiej. T K Game Jam skierowany jest do osób, które tworzą gry, a przy tym chciały także wymieniać się wiedzą i doświadczeniami.
Game Jam jest to rodzaj hackathonu, gdzie hackathon to jest taki, takie wydarzenie, gdzie programiści spotykają się, żeby w jakimś określonym czasie stworzyć program na zadany temat. A Game Jam to jest taki hackathon, w którym właśnie tworzymy gry komputerowe, czyli konkretnie gry. A więc są tutaj nie tylko programiści, ale także graficy, dźwiękowcy i każda z osób, która tworzy coś z tych elementów, z których składają się gry komputerowe.
Jest coraz więcej ludzi, którzy coraz lepiej potrafią te gry tworzyć, coraz więcej technologii, które można sobie ściągnąć, one są na wyciągnięcie ręki. Każdy generalnie w dzisiejszych czasach może e, zrobić grę, a takie dżemy jak ten pokazują, że to jest realne, to, to, to nie jest teoria, po prostu każdy może to zrobić.
Proces tworzenia gier jest procesem skomplikowanym, a także zmiennym. Oznacza to, że w trakcie trwania projektu wiele z planów czy założeń przyjmowanych we wcześniejszych etapach jest później poprawiana i ulepszana.
By zrobić dobrą grę, to nawet nieważne jest to, żeby potrafić je robić, tylko wyobraźnia i dobry pomysł, więc też tutaj parę osób mówiło, że my właśnie jak przychodzą z Techlandu profesjonaliści, to tak dziwnie będzie z nimi współrealizować, a prawda jest taka, że tu o ten pomysł chodzi i każdy może zrobić fajną grę, naprawdę fajną grę, jeśli, jeśli ma, jeśli ma fajny pomysł.
Zamieni się w czerwony, który może nas zabić. Zielone, zielone pociski nam nic nie robią, są naszymi sprzymierzeńcami, natomiast czerwony już niekoniecznie. E, po dziesięciu sekundach każdy czerwony, czerwony pocisk rozdziela się na dwa.
Trzeba było czasem posłać, ale e, no, mniej godzin niż zazwyczaj, e, większa część czasu poświęcana na programowanie, większość osób, wiadomo, jest trochę zmęczona.
Mógłbym to porównać do zawodu detektywa, gdzie cały czas tak naprawdę y, ma się to w głowie i cały czas gdzieś to tam nam z tyłu głowy y, raczkuje i nie, nie możemy przestać o tym myśleć, nie? No, tworzymy, nie? Tak naprawdę. Tak samo jak scenariusz pisze się do filmów, tak samo każdy z deweloperów ma jakąś cząstkę scenariusza, y, którą musi jakoś wykonać.
Spotkania tego typu kierowane są do osób, które chcą nie tylko zajmować się programowaniem w branży gier wideo, ale także samym projektowaniem czy grafiką.